Cześć siemano, z tej strony Maxi, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w gierkę od Wojana, czyli Pro Tube Race Clicker. A ze mną jest Kermit.
Tak jest. Jestem, cześć, siemano.
Cześć, możemy od razu darmowego obrota zakręcić sobie na dobry początek.
Ło, kręt.
Co tu wypadnie?
Uwaga, uwaga.
Plus 2 wyświetlenia dostałem na 15 minut.
Plus jakiegoś.
Darmowe obroty, tu następne jakieś, dawaj. A nie, to jest, trzeba do Wojana grupy dołączyć, to może w następnym odcinku zrobimy.
Ło. O nie. Tak.
Tutaj są jajka z nowymi petami, za 20 najtańsze.
No, no, no. No.
Możemy wpisać kod, Wojan Team chyba.
20.
Kod, tak, mam 200 subów, otwieram od razu jajko na początek, to słabsze.
Wojan Team.
Tak, legendarny od razu na początek pet, to fany, człowieku 0,9% miał. To zwierzęta domowe, wyposaż najlepiej, plus 400.
Ty, ale razem czy osobno?
Otwieram jeszcze tutaj narzędzia automatyczne, tu kamerę mogę otworzyć często, aeroskop, to może jeszcze na jedną sobie pozwolę. Za 100 jest, dobra, jeszcze jedno. Za mało subskrypcji mam, to jednak mi nie starczyło.
Ło, mam 200.
Ty otwierasz to lepsze, ja otworzyłem to słabsze.
I otwieram jajo. Dostałem pszczółkę.
Ja otworzyłem to słabsze i legendarny, który miał 0,9%. Dawaj, kliknij teraz, klikaj teraz, klikaj, żeby sobie speeda powiększać.
O, klikam.
Klikaj, klikaj, żebyśmy byli jak najszybsi. Dawaj, zostało 5 sekund i ruszamy. Ile masz speeda?
Mam tylko 150.
Ja mam 674. Dawaj, dawaj, ruszamy, ruszamy.
Trzeba, patrz jak wyprułem do przodu.
Ale jak? Jak ty to zrobiłeś?
Bo ja mam 900 speeda.
Jak to zrobiłeś?
Jestem szybki po prostu, jestem szybszy od Jezu.
Chyba tego peta masz, no tak, chyba masz tego peta za 200, no właśnie, to dlatego.
Mam. Biegnie.
Autorun tu jest, autorun, możesz w prawym górnym rogu sobie autorun dać. O, ale mnie wyprzedził ktoś. Ciekawe, gdzie dobiegnę.
Ty, bo ja pobiegłem w złą stronę przez przypadek.
Jak z tą stronę? Niemożliwe.
O jest, autorun, rzeczywiście.
No, i chyba jest autokliker, ale nie wiem, zaraz to zobaczymy. Jest 6 nowych subskrypcji, 92.
Ile masz sub... A to ja mam 21.
No ale ty otworzyłeś za 200, za całą pulę. A ja jeszcze sobie zostawiłem trochę. Muszę teraz dozbierać do tych 200, żeby mieć lepszego peta, takiego jak ty. Bo ja sobie otworzyłem tego słabszego.
No.
Jest plus 9, mam 101 subskrypcji. Ktoś już nad nami robi to drugie kółko, zobacz.
O, widzę, widzę. O, jest, plus 14 subskrypcji.
Plus 12, 113, to w następnym wyścigu może mi się uda już dozbierać na tego peta lepszego.
Widzę, że w połowie dopiero.
No w połowie masz lepszego peta, no.
No już
Ale ja też do zielonego na pewno dobiegnę.
30 subskrypcji dostałem.
Ja przechodzę teraz dopiero na to zielone pole, ciemnozielone. Plus 18, następny jest plus 30, tak? Może zdążę tam dobiec.
Tak. Masz jeszcze 38 sekund.
No, może się uda, ale mnie ktoś szybko wyprzedza, ja. To tym, co on już przeszedł całą planszę i na nowo robi.
No. Tak, to jest na
Jest jakiś gifts. Co to? Gifts masz po prawej stronie, plus 20 subów odebrałem.
40. Gdzie?
Po prawej stronie gift. Jest, przejdę to.
Też odebrałem.
Ale zabraknie mi chyba 5 subów, bo mam 195. A tego już u góry nie przebiegnę na pewno w 15 sekund.
Ja mam 13.
Ale pech. Aj, nie zdążyłem, ja nie dałem rady.
Dobiegnę? Nie. Tak, to jest plus 78 subskrypcji.
No to już się chyba stać na to znowu to jajo, co?
Tak, stać mnie znowu, otwieram.
Nie, mnie nie stać, ja muszę tutaj jeszcze przepowiedz jedno.
Uwaga. A, lemur często, niestety. Nie tym razem.
Możesz mieć dwa pety? Możesz, tak?
No, nie wiem, chyba mogę.
No ja dopiero teraz będę mógł kupić sobie tego lepszego. Dawaj, szybko klikamy, szybko, szybko, szybko.
I klikam.
Aj, nie ma, automatyczne klikanie jest za Robuxy jednak. Więc trzeba samemu klikać, szybko, szybko, szybko.
No Jezus.
Ej, mi nie rośnie max speed. O co chodzi?
Widzę. O nie.
Klikam i nie rośnie. O, co się stało?
Wyjść.
Czemu mi nie urósł? No nie, no nie, coś się musiało zepsuć. A ciekawe, czy można opuścić wyścig, żebym mógł sobie dokupić lepszego peta, ale chyba nie.
A później nie można wrócić.
Zobacz, jestem pierwszy. Jestem pierwszy.
Rzeczywiście, no. Ja gdzieś jestem pomiędzy wszystkimi ludźmi niestety. Dobra, już mnie stać na tego lepszego peta, trzeba tylko dokończyć ten wyścig.
O. Jeszcze mam Friends Boost 20%.
No, ja też mam. Tylko dlaczego mi tego speeda nie naliczyło na starcie? Przecież klikałem.
Nie wiem, nie wiem. Ale jest 90 sekund, a ja już kończę pierwszy tor.
No nieźle, jestem nawet w połowie nie jestem jeszcze. Mam nadzieję, że jak teraz peta sobie otworzy, to będzie jakiś dobry.
Trafiłem pszczołę rzadką.
Rzadką też pszczołę? To nieźle.
Rzadką pszczołę, 7.
7%?
Chyba tak.
Ostatnie 60 sekund wyścigu zostało.
A zobacz, ja już jestem na żółtym, plus 78 subskrypcji.
No, teraz to nieźle, żeś poszedł. Ja dalej jestem w tym samym miejscu, bo mi nie naliczyło speeda.
Patrz, ja cię dubluję u góry. Patrz, siu, zdublowany.
Nie możesz tak robić.
Cię lepiej, tak? Ło, plus 120 subskrypcji.
Ło.
Za ile jest to następne jajko?
Nie wiem, nie wiem, bo nie widziałem go. Ono chyba jest tam dalej, gdzie trzeba przez most przejść.
Aha.
Jest plus 30 subskrypcji. Ostatnie 10 sekund wyścigu.
Niestety.
Przynajmniej stać na to jajo. Mam 290. Oby mi jakiś dobry pet teraz wypadł za to.
A ile ma ten twój legendarny?
400.
A no to ten, u mnie ten rzadki ma 720.
No, dobra, otwieram to jajo. Oby coś dobrego, oby coś dobrego. Rzadki pszczoła. Dobra, nie jest źle, nie jest źle.
Masz tą pszczołę, co ja mam.
Zwierzęta domowe plus 720. Dobra, nie ma tragedii. Choć przejdziemy się tu dalej, póki nie ma jeszcze wyścigu.
To ja muszę iść. No, nie można tam właśnie.
A odblokuj dla 5000 subów. No ładnie. Czyli na razie trzeba te pety otwierać za 200, a później dopiero. Jak się uzbiera 5000, to można tam pójść.
Tak, tak. Klikaj, klikaj, klikaj.
Rzeczywiście, rzeczywiście. No i teraz trochę, teraz w końcu się nalicza. No u mnie i u ciebie się nalicza.
A nie, masz 1300 speeda.
No nie jest najgorzej. Szkoda, że mi w poprzednim nie naliczało.
Ja mam 2000.
Widzę, widzę, no 2100 masz, ja mam 1400, dobra, ruszamy. Może teraz więcej przebiegnę, jak mam tego nowego peta.
No, ja już mam 3 pety.
A, no to dlatego masz tak dużo. A teraz trafiłeś jakiego?
No, ja mam dwa. Teraz znowu lemura tego najsłabszego.
A, potem No, teraz to szybko wystartowałeś.
Ale wystartowałem znowu szybciutko.
Znowu zobacz, jaką masz przewagę nad wszystkimi.
No, jestem mega szybki.
Znowu jest gifts, dawaj otwieramy giftsa.
O, dobra, już.
I tu dwa nawet. A nie, ten już jest odebrany.
Ło.
Plus 40 subów. Za 4 minuty jest kolejny.
No. Za ile masz kolejny? Za 4 minuty?
Tak, tak, no.
Ale wszystkich w tyle zostawiłem. No i mamy.
Zobaczymy, gdzie teraz dobiegnę, jak mam tego peta.
Zobaczymy, może teraz przebiegnę to pomarańczowe.
Może na pewno myślę, że przebiegniesz, jak masz nowego peta.
O nie! Ktoś mnie dogania.
Oj, tu jak szybko, już się przegania. Skąd on się tu wziął nagle?
Ale patrz, i kolejny, i kolejny mnie dogania.
Ja, skąd oni się wzięli? I nie będziesz nawet na podium.
No nie będę, jestem już na trzecim miejscu, ale mnie kolejny goni.
Zaraz będę przechodził pierwszy poziom, będę wchodził na drugi.
No i nie dogonił, niestety, mamy czwarte miejsce.
Ajajaj, jest, przeszedłem pierwszy poziom. Zaraz będę najdalej jak byłem, jak przejdę ten kolejny. A tu jeszcze minuta czasu.
Mam 563 subskrypcje.
Jest plus 50. Oj, tak dużo? Ja mam 273, to duży opening zrobisz.
No.
Ja zobaczę, może do 400 dobiję. Chociaż nie wiem, czy to żółte przebiegnę, może się uda. Teraz ile za ten poziom będzie? Plus 78, wow.
No to jak przebiegnę to żółte, to będę miał na dwa jaja minimum.
No, dużo daje.
Ale czy się uda? Powinno się udać jeszcze 30 sekund.
A ja już kończę pomarańczowe. Ciekawe, co tu dostanę, bo jeszcze mnie tu nie było dzisiaj.
Oj, tam to może z 1000 nawet może dostaniesz.
360 subskrypcji.
Ło, dobra, mi się też uda przejść ten żółty. I tu za ile to jest? Tylko 100, nie? 120, dobra, jest dobrze.
120, no.
Dobra, to będę mógł sobie otworzyć dwa jaja.
Ja chyba z 4, tak daleko.
Dobra, dobra, teraz w końcu coś poszło do przodu. Dobra, koniec wyścigu.
I się wywróciłem z wyścigu, tak.
Idziemy szybko na opening, dawaj.
Szybko.
Bach, jedno. Często lemur, nie, nie, nie.
Lemur często. Nie, nie, nie.
Może teraz coś. Epicki lis, lis, epicki lis trafiłem.
Znowu lemur. No i czemu ty masz takie szczęście?
14%.
To jest niesprawiedliwe.
900 ma, 900 prędkości.
To jest niesprawiedliwe.
Jest. Jeszcze minuta do giftsa.
Ajajaj.
Klikaj, klikaj, klikaj. Ja zaspałem chyba. Ile to jest na klikanie czasu, bo nie pamiętam.
15 sekund jeszcze jest.
Nie, no tak, tak, ale...
Czyli łącznie jest chyba 20 na klikanie.
Szybko, szybko.
Nie.
Ile ty masz prędkości? Ja mam 2,5 tysiąca zaraz. Jest, dobiję do 2,5 tysiąca na ten wyścig. Dobra, no to teraz przejdę chyba go do końca.
Ja mam 2200.
Ale rozpędził się szybciej niż ja, to jak to jest?
Nie wiem.
Oj, tu jest jakieś oszustwo chyba. Ej, zatrzymało mnie. Zatrzymało mnie w miejscu nagle.
Zatrzymało.
O co tu chodzi?
Gdzie ty jesteś?
No nie, nie wiem, mnie zatrzymało. Ja się już biegnę, ale zatrzymało mnie na chwilę.
<laughs> Zobaczymy, może mnie nadgonisz.
Może, no i bo ty ile masz speeda?
No ja mam 2200.
No ja mam 2500, no to jak to jest możliwe, że ty jesteś tak do przodu, a jestem dalej tu gdzieś w środku. No ale teraz dużo szybciej jest, no ale ja i tak zobacz gdzie jestem, gdzieś tam w środku, z tą kupą ludzi. Nie wiem, o co tu chodzi.
I patrz, jak oni dają nagle.
No wyprzedzają właśnie, ja nic nie robię, tylko biegnę sobie. Jest gift do otworzenia, dawaj go.
Już go otwieram, uwaga.
Bach, 60 dodatkowy, no.
60, no.
Jeszcze półtora minuty.
O, jak mnie wyprzedził szybko.
Ja teraz nadganiam tu jednego gościa, jak to jest? Wyprzedziłem go, chyba nabrałem prędkości w końcu.
Ty chyba mnie nawet wyprzedzisz.
Oby, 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 no tak powinno być, jak mam więcej speeda, no to powinienem cię wyprzedzić. Teraz powinienem przejść całą tą planszę. Cię przegonię, jeszcze mam minutę na to.
Ja mam 550 subskrypcji.
Ja mam 350, ale zaraz mijam ten żółty level, którego nie udało mi się przejść w poprzedniej rundzie.
No.
Jest 472 subskrypcje, 45 sekund, no na pewno mi się uda ten pomarańczowy przebiec. Ale czy cię nadgonię, bo teraz jakoś równo mi się wydaje, że idziemy, chociaż trochę chyba szybciej.
No właśnie, wydaje, że mnie nadganiasz właśnie.
No ale czy 40 sekund wystarczy? Nie wiem. Jest, przeszedłem to. Jest, mam 927 subskrypcji. Wracaj tu, obuzi, no niestety nie dorwałem cię. Jak to jest możliwe, że mam większy speed i cię nie dopadłem?
Nie. Nie wiem.
Ja mam 927, ale te subskrypcje już musimy chyba zostawić na kolejny odcinek.
82 subskrypcje.
Więc dzięki widzowie za oglądanie, trzymajcie się, siemano!
Siemano.